Hello there, tutaj LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam część prac konkursowych, które do mnie dotarły. Prac ogółem było około 50. Dzisiejszy odcinek to część pierwsza, pokażę Wam 30 prac, a w następnym odcinku pokażę Wam pozostałe oraz moje top 5. O wszystkich pracach postaram się powiedzieć parę słów. Niektóre prace zostały wrzucone na YouTube. Jeśli ktoś chce zobaczyć je w oryginale, to linki będą w opisie. Pierwsza praca zrobiona przez Admiral Bricks. Mamy tutaj klony w kamuflażu, niektóre z nich mają całkiem fajne, dorobione paldrony. Podoba mi się roślinność na mocku. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to na przykład to, że nie mamy pokazanego tego całego mocka z dalsza. Nie możemy po prostu zobaczyć go w całości, tylko pojedyncze elementy. Kolejna praca wykonana przez Fabiana. Mam tutaj fajne zastosowanie minifigurek, jest to jakaś bitwa między Mandalorianami a szturmowcami, fajne zastosowanie Marudera. Tylko przyczepię się do jednej rzeczy. Po pierwsze, rób to zdjęcia na jakimś jednolitym tle, popracuj nad tym, żeby nie było widać niepotrzebnych przedmiotów oraz dodaj jeszcze na przyszłość kilka szczegółów do swoich mocków. Kolejna praca wykonana przez Klockowego Mopsa. Podoba mi się tutaj wykonanie tej wody. Jest taki mocek bitwy na plaży. Podobają mi się te palmy, te ich pnie. Fajne zastosowanie figurek, fajne są też te murki albo okopy. Kolejny mocek jest robiony przez pana Lubię Kepsy. Przedstawia on miasteczko na Nevarro, jest najpewniej wzorowany na serialu The Mandalorian. Mam tutaj dobrze zrobione podłoże, ładny budynek i szkoda, że dostałem tylko 3 zdjęcia tej pracy. Następna praca jest wykonana przez pana Wikinga. Mamy tutaj roślinki, jakieś centrum dowodzenia, obok niego jakieś uzbrojenie, jakieś skrzynie. To jest spoko pomysł, tylko na przyszłość. Popracuj jeszcze nad rzeźbą terenu, ponieważ ten mocek jest taki, no trochę płaski. Kolejna praca jest wykonana przez Mikołaja. Mocek jest bardzo fajny, mam tutaj jakąś roślinność, figurki oraz ATRT. Ale ja bym się przyczepił do dwóch rzeczy. Po pierwsze, ATRT jest za duży, za dużo uwagi przyciąga, a po drugie, musisz jeszcze zmienić tło, na którym robisz zdjęcia, ponieważ psuje ono efekt wizualny.
Następna praca jest wykonana przez Mikołaja. Przedstawia ona jakiś taki imperialny bunkier. Jest on fajnie zrobiony, mamy fajną antenę. Ładnie prezentują się jakby te roślinki w odcieniu czarnym. Szkoda, że również dostałem 3 zdjęcia i fajnie też było, gdybyśmy dostali zdjęcie od góry. Kolejna praca jest od Tomka i przedstawia ona najpewniej jakąś salę tronową Palpatina. Jest tutaj przeprowadzany właśnie zamach na jego życie przez Jodę i Grogu. I mocek jest zrobiony z pomysłem, ale no troszeczkę te ściany mi się nie podobają oraz jeszcze jedna rzecz, do której się przyczepię, to figurki. Są one fajne, ale po prostu jest tutaj za dużo różnych kolorów. Kolejna praca jest od pana Krople do oczu, kreatywny nick. I tak, minifigurki na mocy są całkiem fajne, ponieważ Ahsoka, Biały Boba oraz Żołnierz Klon. Mamy fajny pomysł z wodospadem i byłby on dobrze zrobiony, tylko ewentualnie ja bym tu dodał jeszcze parę jakichś przezroczystych elementów. Praca, którą otrzymałem od Szymona, przedstawia najprawdopodobniej, przynajmniej według mnie, tą scenę z Mando, kiedy pojawia się Luke Skywalker, ale niestety tu nie jestem pewien. Nie za wiele mogę o niej powiedzieć, ponieważ po pierwsze dostałem mało zdjęć i są one takiej sobie jakości, a po drugie mocek też jakoś za dużo nam nie opowiada, nie przekazuje. Dalej moc, które możecie znaleźć na YouTubie, link w opisie, od Brick Magic Studio. Przedstawiam taką scenkę jakiegoś klona na misji zwiadowczej strzelającego do droida. Mocek jest prosty, ale jednak przyjemny dla oka, ładne tło, w sensie to tło zdjęcia, oraz fajna woda i dobrze zrobione roślinki. Praca wrzucona na YouTube'a przez użytkownika Dino. Jeśli chcecie ją zobaczyć w oryginale, wiadomo, link w opisie. No i niestety znowu o tej pracy za wiele nie mogę powiedzieć, po prostu widać, że coś tu się dzieje, mamy dużo figurek, możliwe, że jest to jakaś bitwa, ale niestety taka sobie jakość, nagrane w pionie, więc niestety nie widzimy tutaj za dużo, szczególnie, że nie widzimy pracy w całości, tylko takie kawałki. Coś tu się ewidentnie dzieje, ale co, to już tylko autor wie.
Dalej mamy pracę od Kamilosa. Niestety wysłał on bardzo małe zdjęcia, bardzo słaba jakość. Pisałem do niego, ale niestety nie dostałem odpowiedzi, więc niestety są zdjęcia, jakie są. Z tego, co przynajmniej na nich widzę, to mamy jakieś fajne formacje śnieżne oraz ustawienie figurek też dobrze się prezentuje, ale jednak przez te zdjęcia w sumie niewiele więcej mogę o niej powiedzieć. Praca, którą otrzymałem od Karola, przedstawia jakąś bitwę na śnieżnej planecie między klonami z 501 a Wojtkami. Mam tutaj fajnie zrobione zdjęcie przede wszystkim na całkiem dobrym tle. Tutaj mamy jakiś budynek, w którym kryją się klony i tak jak wspomniałem, są już atakowane przez droidy. Mamy tu fajne ustawienie figurek oraz całkiem dobrze zrobioną formę terenu. Dalej mamy pracę od Teo z Instagrama. Przedstawia ona najpewniej jakąś kryjówkę Mandalorian na pustynnej planecie. Mamy tam Grogu, Mando z Battle Packa. Mocek jest takim budynkiem dwupiętrowym, jest to zrobione z pomysłem, wykonanie też nie jest złe. Mamy też fajne jakieś roślinki. Kolejna praca od Mando78. Przedstawia ona najpewniej kryjówkę Mandalorian na Nevarro. Jest ona najpewniej zrobiona w nawiązaniu do serialu The Mandalorian. Ładnie zbudowane drzwi, całkiem spoko środek oraz fajne minifigurki. Kolejna praca niestety również nagrana w pionie. Mam tutaj klony również na jakiejś misji zwiadowczej, jakieś fajne pnie, fajna roślinność, dobrze jest to zrobione, dobrze ustawione figurki, klon odbiera tutaj jakiś rozkaz. Kolejna praca jest z YouTube'a od użytkownika LEGO Clone Army, tego gościa, co pisał na live kiedy konkurs. Jeśli chcecie zobaczyć pracę z dokładnym komentarzem autora, to możecie wbić na jego kanał, link w opisie. A ja teraz powiem z parę słów i moją opinię. Mamy fajnie zbudowaną antenę, klony tam podkładają chyba jakieś ładunki wybuchowe. Podoba mi się ten postrzelony Wojtek, dobre ustawienie figurek oraz bardzo dobrze zrobiona forma terenu.
Niestety kolejna praca jest znowu nagrana w pionie, ale ja widzę tutaj jakąś fortyfikację, tutaj jakiś pojedynek oraz na dole kilku strzelających stormtrooperów. Następna praca jest zrobiona przez Szywcza. Jest to taka, powiedzmy, malutka diaramka, żeby wyeksponować klony. Mamy tutaj bardzo ładnie zrobioną ramkę z logiem Republiki. W oczy rzuca się ta jaszczurka, ten dinozaur, jakaś pustynia i fajnie ustawione figurki klonów. Następna praca jest od Bartka. Mamy tutaj już trochę więcej zdjęć, ale też nie widać na nich aż tak dużo, ale domyślam się, że przedstawia ona jakieś miasteczko typu Coruscant. Mamy tam jeszcze coś na wzór kantyny. Kolejna praca jest od Mara. Bardzo podoba mi się pomysł zrobienia tych roślinek w odcieniu pomarańczowym. Naprawdę jest to pomysł kreatywny. Podoba mi się też ustawienie tych Wojtków, które mocą pcha Anakin Skywalker. Naprawdę bardzo fajne ustawienie, że one dzięki kilku przezroczystych klocków są w powietrzu. Następna praca jest zrobiona przez Ravena. Przedstawia ona atak rebelii na jakąś placówkę, na jakąś bazę. Podoba mi się to wykonanie tych skał oraz ładnie zrobiona ta placówka i takie działo. Kolejna praca jest wykonana przez Kacpra. Mamy tutaj pojedynek Dartha Maula i Kenobiego, który znamy właśnie z serialu Star Wars Rebels. Mamy tutaj oczywiście jakiś piasek oraz trochę jeszcze jakichś gratów typu skrzynie itd. Dalej mamy pracę od Borsuczka. Według mnie w pracy nie można się do wielu rzeczy przyczepić, ponieważ mamy bardzo dobrze wykonaną gęstą roślinność, bardzo ładne drzewka oraz przede wszystkim zdjęcia są dobrze zrobione, widać coś na nich oraz jest jednolite tło. Dalej mamy pracę wykonaną przez Kajetana. Z tego co widzę, to przedstawia ona rozkaz 66 i właśnie dwa klony z 501 przeprowadzają egzekucję swojego generała. Jest to zrobione na wzór jakiegoś miasteczka i jest to zrobione całkiem ładnie, ale gdyby jeszcze dać tu parę szczegółów, myślę, że praca prezentowałaby się jeszcze lepiej.
Praca wykonana przez kapitana Krzychu przedstawia misję zwiadowczą 501 Legionu na jakiejś skalistej planecie. Mam tutaj fajną rzeźbę terenu, jakieś skały, tutaj jeszcze jakiś śnieg oraz zrobione całkiem fajnie skrzynie. Kolejna praca jest od Call Bricks. Przedstawia ona starcie z separatystami, oczywiście klonów z separatystami i widać, że tutaj Cole włożył naprawdę dużo pracy w tą makietę. Mam tutaj ładnie zrobione skały, ładne, ładne roślinki. Praca jest wykonana metodą freeform, która wiadomo, no trochę więcej czasu do wykonania zabiera i oraz przede wszystkim fajne ustawienie minifigurek. Rzeczą równie ważną jest to, że filmik jest bardzo dobrze nakręcony i zmontowany, dzięki czemu możemy przyjrzeć się całej pracy i wszystkim szczegółom. Dalej mamy pracę wykonaną przez Kamola. Jest ona również wykonana techniką freeform. Mamy tu gęstą, ładną roślinność, całkiem fajną rzeźbę terenu, no i dobre ustawienie minifigurek. Kolejny moc, w który autor włożył naprawdę dużo pracy. Mamy tu dużo świetnych szczegółów, bardzo dobrze zrobiona forma terenu, takie małe jeziorko, bardzo ładnie wykonane skały zarośnięte, ładna roślinność, ładne ustawienie minifigurek oraz też fajnie zbudowany jeszcze jakiś domek. Tak jakby ten mocek jest zrobiony na wzór jakiejś takiej jakby doliny albo jakiegoś takiego starego miasteczka. Przede wszystkim mocek jest też dobrze nagrany, przez to możemy się przyjrzeć wszystkim szczegółom. To już będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I tak jak wspomniałem, moje top 5 prac pojawi się w drugiej części materiału. Ja się z Wami żegnam i na razie.